Będą już bardziej szczegółowe przebiegi wyznaczane.
Powiem, dlaczego tak się robi. Ze względu na to, że bierze się, bierze się korytarz czterysta metrów, żeby sprawdzić wszystko, co w pobliżu, że tak powiem, planowanej inwestycji wydarzy się bądź jest.
Jest iteracja taka.
Czyli generalnie na tym etapie, na etapie studium sieciowego i korytarzowego analizuje się wszystko, co jest w obrębie, powiedzmy sobie, po dwieście metrów na stronę od danej inwestycji. Natomiast finalnie, jeżeli powiedzmy ten wariant czerwony byłby wybrany, to korytarz zmniejszy się mniej więcej do takiego, plus minus oczywiście.
Dobrze, i co z tymi terenami teraz, obok, tym wszystkim?
To znaczy?
E, czy będzie zmieniony miejscowy plan zagospodarowania, czy jak będą zlokalizowane zjazdy tam na pola, na to wszystko?
To znaczy, yy, przy każdej drodze dwa plus dwa, yy, w tej chwili to jest standard, że się buduje drogi serwisowe i tak jak wszyscy Państwo obserwują, jeżeli jeździcie, ale yy, już, już zaraz wytłumaczę.
Ale jak będziemy mieli, jak będziemy skomunikowani z tymi drogami serwisowymi?
Tak jak wszyscy Państwo obserwują pewnie niejednokrotnie jeżdżąc po Polsce, przy każdej drodze, czy to jest G P, S K czy autostrada, jeżeli jest droga serwisowa, to z każdej drogi ser-, droga serwisowa jest od węzła do węzła i z drogi serwisowej można obsłużyć wszystkie tereny, czy to są tereny rolne, czy to są tereny inwestycyjne, czy jakiekolwiek inne. Czyli jeżeli tam są tereny rolne, to z takiej drogi serwisowej będzie można e, do tych terenów dojechać. Jeżeli będą to tereny jakiekolwiek inwestycyjne, to również z tej drogi serwisowej. A droga serwisowa będzie miała połączenie z węzłami, czyli na tym przypadku e, powiedzmy sobie, że mamy wybrany wariant niebieski i mamy wzdłuż e, drogę serwisową, wzdłuż terenów niebieskich. Tu jest jeden węzeł, tu jest drugi węzeł i z tych węzłów jest połączenie na tą drogę serwisową.
Czyli będzie normalnie, powiedzmy, z dróg miejskich będzie można się dostać na te...
Tak, oczywiście.
Obowiązkowo przecież
Mam
No, no ale...
deplowanej.
pytanie, dlaczego pan przed chwilą wspomniał to, że ten wariant błękitny jest najbardziej wskazany?
Wie pan co, bo my, my już od dłuższego czasu analizujemy to, bo to w tej chwili się jakby pojawiły koncepcje, natomiast my nad tym jakby najbardziej pra- pracujemy od dłuższego czasu. Po pierwsze, jeżeli weźmiemy sobie mm, jakby z punktu widzenia gminy Kosakowo, granica administracyjna przebiega mniej więcej zaraz za drogą popiołową i potem mniej więcej, o, tutaj w ten, w ten sposób.
Tak zwana droga E C.
Ja mówię teraz o granicy administracyjnej i teraz y, wpuszczenie wariantu przez środek pomarańczowego właściwie rozcina całe te tereny na dwie części, które nie byłyby ze sobą funkcjonalnie połączone. Niezależnie czy one pozostaną jako tereny rolne, czy jako w przyszłości tereny inwestycyjne, dojazd z tego fragmentu pola na ten fragment pola musiałby się odbywać przez węzeł tutaj, kolejną drogą serwisową i tutaj. To jakkolwiek nie patrzeć, wariant pomarańczowy jest na, na pewno naj, najmniej niekorzystny, niezależnie jakie będzie przyszłe prze, przeznaczenie tych terenów. E, wariant północny, ten e, wzdłuż lasów, on też wbrew pozorom nie jest e, tak do, do końca korzystny, dlatego że tu mamy też kilka niekorzystnych uwarunkowań. Już Zaczynając jakby od jednostki wojskowej, która ma we wszystkich planach miejscowych w studium zagrożenie jakby strefą wybuchem tutaj, bo to jest zaznaczone. Mamy obok kolektor sanitarny, który idzie z Gdyni, a w ogóle stwarzamy sytuację taką, że lokalizujemy drogę na skraju, że tak powiem, lasu, co też jest, że tak powiem, jakimś elementem niekoniecznie korzystnym. Natomiast tutaj mamy sytuację taką, że po pierwsze lokalizujemy drogę wzdłuż obecnej drogi tak zwanej popiołowej, która już może być wykorzystana jako jakiś element, że tak powiem, obsługi komunikacyjnej i nie generujemy wydzielenia żadnego jakby dodatkowego, konkretnego pasa drogowego. Czyli w, w naszym, naszej ocenie, zresztą podobnie do tego punktu podchodzi też Port Gdynia, ten wariant błękitny byłby najbardziej korzystny.
Bo gdzie jest tam też granica?
Ale też z punktu widzenia geologicznego, bo tereny, na których jest ten błękitny wariant, to jest po prostu czyste szaleństwo, jeżeli chodzi o budowanie w tym miejscu drogi o takiej nośności.
Gdzie jest tam też granica?
To znaczy, wie pan co, na tym etapie myślę, że ciężko, że tak powiem, wyrokować, czy, czy pod względem geologicznym jeden, drugi czy trzeci wariant byłby mniej lub bardziej korzystny. Ja nie wiem, czy badania geologiczne były robione?
Tam woda...
Nie, to nie na tym etapie robione,
Nie no, to steś przecież dopiero.
Między innymi dlatego poszukujemy korytarza, a nie stricte już e, przebiegu tego
jesteśmy.
Bo ja, ja, tak, bo ja panu powiem tak, je, jeżeli tutaj firma y, przedstawiła, nie mówiąc tylko o gminie Kosakowo, ale o całym wariancie, cztery różne warianty, jeżeli na tym etapie mieliby robić badania geologiczne, to tak naprawdę pod każdy wariant by trzeba było zrobić badania geologiczne.
wariantu i, i na tej podstawie.
A tutaj, jeżeli chodzi o parametry geologiczne, to zakładam, że one dla wszystkich trzech wariantów będą bardzo zbliżone.
No nie zgodzę się z panem, bo tam jest ujęcie wody, z którego
No nie zgodzimy się.
Znaczy, u, u, ujęcie, ujęcie wody jest tu, ujęcie wody, wody jest tu. E, ono jest jakby w kilku miejscach. Tutaj też jest ujęcie wody.
studnie są rozciągnięte, nie? Właśnie na tym terenie, gdzie przebiega ta niebieska, niebieska propozycja drogi.
Tak. To znaczy ona nie koliduje z tym. Tutaj być może tego tak nie widać dokładnie, bo ujęcie, ujęcie wody jest, zaczyna się w Rumie od tak zwanych błoni janowskich i to się ciągnie mniej więcej w tym kierunku i ten wariant niebieski być może faktycznie jest najbliżej, ale nie koliduje.
No ale tam jest woda gruntowa na głębokości do, do pół metra, to są te tereny bagienne, torfowiska.
One tak historycznie tak wyglądały. To, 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 się, to się akurat zgodzę.
Więc dlatego się pytam, dlaczego akurat taki wariant.
Znaczy, ja, ja powiem w ten sposób. Znaczy,
A jaką by miał Pan inną propozycję? Bo też te spotkania służą temu, żeby Państwo przedstawili inne propozycje. To nie jest tak, że jeżeli Państwo, że tak powiem, dzisiaj zaakceptujecie takie propozycje, no to takie propozycje będą dalej rozwijane.
Tak?
Bo ja na razie nie
Żeby...
Tak.
słyszę żadnej negacji tych rozwiązań.
A czy można, przepraszam, y, czy Państwo projektanci mogą jakby omówić właśnie te trzy warianty, niebieski, pomarańczowy, fioletowy, żeby pokazać, jakie są plusy i minusy z każdego z tych trzech wariantów, żebyśmy my mieli świadomość jakby w jakiej przestrzeni się poruszamy i wtedy byśmy może jako mieszkańcy mogli coś podpowiedzieć na tej podstawie.
Te warianty powstają w ramach opracowania koncepcji zagospodarowania terenów Doliny Logistycznej wykonywanego na zlecenie Zarządu Morskiego Portu Gdynia. My te warianty po prostu przyjmujemy tak, jak zostały wypracowane, dlatego teraz trudno mi jest mówić o plusach i minusach wszystkich wariantów.
Tamto opracowanie również się toczy, są prowadzone analizy, więc nawet jeszcze w ramach tamtego opracowania nie jest stwierdzony, który wariant jest preferowany, chociaż wszystko wskazuje na to, że to faktycznie będzie ten niebieski.
Mhm. A z jakich powodów?
Nie ma z nami autorów tego opracowania, więc...
Ekonomia.
Mhm. A z jakich powodów?
Ale niebieski na tym etapie, czy dalej również?
Jakie przesłanki decydują, że...
E,
Prawo warunkowe zagospodarowanie terenu przez lotnisko.
tak.
Aha. Ale też Państwo powiedzieli, że na przykład niektóre, na przykład M P Z-y czy studium nawet zagospodarowania przestrzennego, wiadomo, że tutaj ta droga odchodzi w pewnych momentach, tak jak Pani nawet mówiła, że tam na północy przy Władysławowie proponujecie, żeby troszeczkę inaczej poprowadzić drogę niż studium.
Pytanie gdzieś...
Więc jakby pytanie jakby z perspektywy Państwa jako projektantów, co by było tutaj optymalne?
Ale nie w każdym studium, już, znaczy, powiem tak, nie w każdym studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego te, ta droga jest, nawet w poszczególnych odcinkach. Jest w studiach Rumi, Redy, Kosako, projektu Studium Kosakowa uwzględniona. To jest akurat ten niebieski wariant, z tego co jak go analizowałem, to jest zgodny z projektem zmiany studium gminy Kosakowo.
Mhm.
Jest zgodny na terenie gminy y, Rumia, bo nawet tam już są wykupy nieruchomości, były wykupy nieruchomości pod ten tak zwany opad. Więc tutaj jest pełna zgodność i z, ze studium, i z planami zagospodarowania przestrzennego. Nie wszędzie, bo nie ma wszędzie planów miejscowych, ale generalnie ta zgodność jest w dużym zakresie. Trochę tutaj się pojawiają różne inne, roz, no, pewne rozbieżności już na tym odcinku reckim, bo też troszeczkę w stosunku do tego, co było pierwotnie planowane przy opacie, no nastąpiły pod, w ciągu tych lat y, różne działania gminne y, i ten, y, i ten pierwotny niebieski tutaj odcinek na terenie gminy y, Reda, y, ten, ten odcinek no, jest już niezgodny z obecną polityką przestrzenną, którą prowadzi gmina. Stąd się pojawia ta propozycja czerwona.
Ten wariant czerwonego.
Jak to się ma do takiego filmiku, który jest w internecie już od lat wielu, z lotu ptaka, że tak można powiedzieć, całej tej trasy na filarach, tak jak jest estakada gdyńska. Czy to jest makabrycznie droższe, czy jest do zastosowania?
Ja powiem panu, nie, nie znam tego filmu, więc...
Znaczy to, to ja, ja, ja się może odniosę, bo tutaj yy, pan, pan nie zna jakby tego filmu, no, ja wiem, o który ten film chodzi. Chodzi o film, który został zrobiony na etapie koncepcji, właściwie nie koncepcji, tylko Stesiu Opatu.
Kompletnie początkowy. Tak.
I ten film odzwierciedlał mniej więcej przebieg, powiedzmy sobie, pomarańczowy przez środek tych terenów i dalej łącznie z tym niebieskim wariantem. I to była wizualizacja taka, film, I le leciał, że tak powiem, nad planowanym tym y, opatem. I teraz z tych propozycji, które tu zostały przedstawione, o ile w gminie Kosakowo faktycznie też nie pójdziemy tym wariantem pomarańczowym, tylko bardziej tym y, błękitnym, to tak samo największa rewolucja jest w mieście Reda, bo początkowy przebieg opatu był zgodnie z niebieską linią i tak on został zaplanowany tutaj, a teraz faktycznie bardziej preferowany, bo wiemy, że bardzo mocno tutaj zabudowa w, mie w mieście Reda e, też postępuje. Planowane jest ominięcie tej zabudowy zgodnie z tą czerwoną linią. Wiem, że tutaj jest największe zamieszanie, bo to jest do, dosyć cia ciasno, także tu się nie, będę, nie chcę wypowiadać, ale wiem, że to jest mniej więcej też ta duża zmiana.
Mi tu nie chodzi o to, żeby się odnieść do jakiegokolwiek wariantu, mhm. tylko od samej technologii. Czy ta technologia właśnie w postaci estakady jest dużo droższa od takiej normalnej naziemnej?
Tak. Już na terenach podmokłych to już w ogóle.
Czy Na pewno jest dużo droższa od takiej.
Filary. No droższa tak, tylko czy to makabrycznie droższa, czy normalnie?
Na tym etapie jeszcze nie planujemy technologii wykonania.
No to na razy, razy dziesięć pan pomnoży i mniej więcej zbliży się.
O.
Generalnie, szanowni Państwo, na etapie, kiedy będą z Państwem konsultacje społeczne w maju, to y, wtedy już będą wstępne kosztorysy. I to jest to pytanie, które Pani zadawała, atuty, wady, minusy danego wariantu. One też zostaną wtedy zaprezentowane po całym tym procesie. To jest wstępna przez Państwa naszacowana na podstawie wstępnych analiz propozycja przebiegów. Na kolejnych krokach Państwo będą robili analizy środowiskowe, społeczne i tak dalej, i tak dalej, ekonomiczne, ruchowe i będą Państwo je prezentować i wtedy będą jakby jasne argumenty, który, na którym odcinku, który wariant jest najbardziej preferowany. Oczywiście, tak jak powiedziała Pani,
Na to pod filarem trzeba ileś metrów wybrać do gruntu żywego, tak?
One wpływają na pewne korekty znaczące na niektórych odcinkach tych północnych się pojawią, w tych gminach, w których już byliśmy, więc dlatego też tak pytam Państwa, jakie Państwo mają
A tu trzeba całej trasie wybrać. Głęboko membranami jakimiś.
Tylko prośba, żeby to następne zebranie rzeczywiście było w terenach zainteresowanych, tak?
Ja to napiszę, bo ja nie pamiętam, jak to się nazywa.
Szanowni Państwo, znaczy to ja może się odniosę tutaj, bo faktycznie organizacja tego spotkania...
coś takiego.
Że nie trzeba do żywego gruntu, tylko...
tak, miałem na to wpływu.
To ogólnie będzie problem.
Kolejne spotkanie, tak żeby Państwo wiedzieli, kolejne spotkanie może postaramy się zrobić bliżej, ja może
Może tu faktycznie jak ten plac cały, który jest w porcie, on też
To ogólnie będzie problematyczne, bo tych terenów podmokłych na całej tej trasie jest bardzo dużo, także to
zaproponuję nawet nie po górze, ale salę gimnastyczną w Dębogórzu w szkole.
Cały rok.
koszta będą takie.
Bo to, to byłoby dobrze, tam jest, jest gdzie wyświetlić, wtedy można spokojnie autobusami dojechać. Także jeżeli byłoby kolejne spotkanie, to zaproponujemy wtedy salę gimnastyczną w Dębogórzu, tam się wszyscy pomieścimy.
Tyle, że na estakadzie to pod spodem jest ruch.
Ja mam pytanie do Państwa.
Bo tu drogi serwisowe, cuda, nie?
E, ale krótko. Naprawdę krótko.
Dobrze, tak, proszę panie.
Mogę? Tak? Ja mam pytanie do projektantów. Czy na następne spotkanie, panie projektancie, czy na następne spotkanie będziecie Państwo bardziej w stanie precyzyjnie określić węzeł komunikacyjny, bo z tego, co się orientuję, to w tej chwili, jeśli chodzi o ten odcinek do portu, tak, czyli który jest w trakcie realizacji, co został ogłoszony przetarg, to tak naprawdę jeszcze uposadowienie tego węzła nie zostało jeszcze sprecyzowane. I teraz Państwo tutaj na tych rysunkach przyjmujecie po prostu jakąś koncepcję, nawiązując się do tego węzła, tak ja określę. I teraz czy Państwo będziecie w stanie bardziej precyzyjnie, mówię o tym węźle tutaj od strony puckiej, tak? Bo tak naprawdę ja również zasięgałem opinii w zarządzie portu i dostałem taką informację, że do momentu, kiedy nie zostanie wydane pozwolenie na budowę na ten węzeł, to tak naprawdę tego rodzaju planowanie to jest tak troszkę kilkaset metrów tą, kilkaset metrów tą. Bo trudno jest jakby precyzyjnie określić lokalizację tego węzła. I czy na kolejne spotkanie będziecie Państwo już w stanie przyjść z konkretną informacją, w jakim miejscu powstanie ten węzeł i jaka koncepcja będzie dalej ewentualnie przez Państwa proponowana?
Szanowni Państwo, więc projekt węzła jest obecnie przygotowywany, węzła, jak i całej Drogi Czerwonej jest obecnie przygotowywany na zlecenie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Oddział w Gdańsku przez firmę Mosty Katowice.
Tak jest. Tak.
Państwo, oczywiście firma Mosty Katowice podpisała tą umowę bodajże w grudniu
A dwa lata.
minionego roku i ma dłuższy okres, bo robi inne, inny typ opracowania, nie opracowanie takie jak Państwo studium sieciowe i korytarzowe, bo te już prace są dawno zakończone, tylko robi studium techniczno-ekonomiczne, ekonomiczno-środowiskowe z, z materiałami do uzyskania decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach dla realizacji inwestycji. I to Państwo z, z tej firmy dostaną od nas, bo Państwo kończą z nami współpracę w, w czerwcu tego roku. Po, i jak odbierzemy ten materiał, to on zostanie przekazany Generalnej Dyrekcji. Generalna Dyrekcja przekaże swojemu wykonawcy po to, żeby spiął to w ramach swojego przedsięwzięcia ten węzeł, bo on musi zaprojektować węzeł, bo tak stanowią przepisy. To jest droga wyższej kategorii, w związku z tym zarządca wyższej kategorii musi to powiązanie z istniejącym, z tym planowanym i istniejącym układem drogowym za, rozwiązać w swojej dokumentacji. Więc ten, te, to rozwiązanie oczywiście będzie musiało być zgodne z tym, jak ten węzeł, no, czy będzie musiało uwzględnić to, co będzie wynikało z tego studium sieciowego i korytarzowego.
A czy będzie zgodne z tym, co Państwo tutaj narysowaliście? Czy jesteście Państwo...
Będzie, będzie zgodne, bo nie ma podstawy, żeby miało być niezgodne.
Bo z tego, co przepraszam, jeszcze zapytam, to są decyzje o uwarunkowaniach środowiskowych chyba w tej chwili jest wydawana.
Nie.
Dla tego przedsięwzięcia drogowego, dla tego portowego.
Nie.
I z tego...
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, jeszcze.
Jeszcze nie, bo dopiero Państwo, mówię, podpisa-, podpisana została umowa z firmą Mosty Katowice przez Generalną Dyrekcję w grudniu ubiegłego roku, więc to dopiero firma musi zrobić projekt, prze-, przeanalizować wszystkie uwarunkowania środowiskowe, żeby mogła zrobić, y, y, raport środowiskowy, na podstawie którego uzyska, y, y, teraz nie pamiętam, czy oni mają przygotować materiały do decyzji środowiskowej, czy też ją uzyskać.
Rozumiem. Tak jest. Mhm.
To, to już jest...
Mają uzyskać po prostu i chyba Generalna Dyrekcja będzie miała też tutaj po prostu jakby...
No to, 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 to więc to będzie, to będzie trwało gdzieś pewno ze, ze dwa lata co najmniej, myślę.
No ja rozumiem, czyli tak naprawdę w tej chwili pracujemy, tak można powiedzieć, na roboczo, ale jakie uwarunkowania będą ze strony Generalnej Dyrekcji, tego jeszcze nie wiemy.
Dlatego, tak jak panowie tu, pan z panią powiedzieli, że, e, państwo mają na tym, i to jest celem tego opracowania, wytrasować ten korytarz. I teraz czy to będzie na pięćdziesiątym szóstym metrze tego szerokości, czy na sto pięćdziesiątym szóstym, czy dwieście pięćdziesiątym szóstym, to oczywiście będzie to wszystko musiało być już przez, w ramach całego projektowania tej drogi czerwonej dokładnie będzie dookreślone.
Mhm.
To oczywiście w przybliżeniu można sobie wyobrazić, gdzie to będzie, ale to...
No i
Rozumiem. A tolerancja błędu tego węzła głównego, od którego się nawiązuje po prostu jakby dalszy ciąg tego układu drogowego w kierunku Redy, to jest mniej więcej też taka sama kilkaset metrów, jak Państwo przewidujecie ten korytarz czterystumetrowy, czy jest mniejszy? Tego węzła.
Znaczy, bo, szanowni Państwo, bo tu jest oczywiście pewien element dość istotny. Na samym początku tutaj współpracy z Państwem przekazaliśmy z portu Gdynia wypracowany przebieg drogi czerwonej razem z miastem Gdynią na terenie miasta Gdyni. I Państwo dostali, i Państwo dostali ten materiał. Ten materiał uwzględnia także to, co, na, co zlecił port w Gdyni, czyli budowę tego tutaj czerwonego parkingu i on jest pewnym oczywiście tutaj. Tu jest parking na tysiąc ciężarowych samochodów, do którego pierwotnie, nie wiedząc o tym, że będzie projektowana Via Maris, Port w Gdynia zlecił Biuru Projektów Budownictwa Komunalnego powiązanie tej drogi czerwonej z tym obszarem. I stąd tutaj jest dzisiaj na tych materiałach, które dostaliśmy od portu, wyrysowane rondo. Ono jest, y, y, oczywiście no, taki, taki został projekt zrobiony. To jest oczywiście tylko i wyłącznie pewien podkład, który pokazuje ten punkt początkowy dla drogi Via Maris, bo ten węzeł mniej więcej tutaj jakoś będzie musiał być zaprojektowany przez firmę Mosty Katowice.
Ja pytanie odnośnie, odnośnie tej doliny logistycznej. No bo puszczacie Państwo przez y, dolinę w tym pasie drogę y, Via Maris, tą drogę do Władysławowa, ale jednocześnie ta dolina ma pełnić funkcje logistyczne w rozumieniu portu Gdynia, jak rozumiem, tak?
Mhm.
Czyli ma być skomunikowana z portem, ma być skomunikowana przez estakadę z resztą y, świata. I teraz <laughs> jak Państwo, jak Państwo wyobrażacie sobie, proszę mi to wyjaśnić, połączenie trasy szybkiego ruchu i jednocześnie zjazdów do doliny logistycznej?
Nie przez estakadę, przez drogę czerwoną. Drogę czerwoną.
Bo jak rozumiem, będą tam jakieś magazyny, będą tam jakieś place składowe, na które trzeba będzie dojechać samochodami ciężarowymi, prawda?
Mhm.
No i teraz obawiam się, to znaczy tak, proszę mi to wyjaśnić, czy to będzie jedna droga, czy to będzie sieć dróg? To jest pierwsze pytanie. Następne pytanie. Czy był brany pod uwagę wariant połączenia Władysławowa i y, pasa y, nadmorskiego y, na północy z trasy szybkiego ruchu, która łączy się, łączy Gdynię y, z, y, z, z no leci tutaj tą trasą na...
Trasą kaszubską, tak?
Trasa kaszubska, no właśnie, brakowało mi, przepraszam, z emocji. Bo obawiam się takiej rzeczy, że Port Gdynia chce sobie zrobić tutaj w Dolinie Logistycznej swój teren. Okej, też jestem za.
To jest.
Ale dlaczego my,
Port już ma.
Już ma.
mieszkańcy tych terenów, mamy ponosić uciążliwości, koszty uciążliwości dojazdu turystów, bo do tego się to w gruncie rzeczy sprowadza, do terenów rekreacyjnych, turystycznych, nadmorskich? Moim zdaniem można by było, yy, znaczy tak, no może nie moim zdaniem, cofam co powiedziałem. Mam pytanie, czy był rozważany wariant dojazdu do tych miejscowości turystycznych od trasy kaszubskiej? Krótkie pytanie, czyli pierwsze pytanie to jest, jak
To jest...
Możemy oddalić na, na dźwięk.
będzie z drogami dojazdowymi. Drugie yy, pytanie to jest, czy można to połączyć z trasą kaszubską i nie puszczać trasy szybkiego ruchu, bo jak było tutaj pokazane sto dziesięć, sto na godzinę.
Ale to jest projektowa prędkość, to nie jest prędkość.
No, projektowa, okej, ale skończy się to tym, że będzie mnóstwo albo mnóstwo zakazów yy, typu ograniczenia prędkości, na pewno będą jakieś uciążliwości. No, przepraszam, to już koniec mojego dwóch pytań.
To znaczy, mo mogę ja, ja trochę odpowiem, znaczy nie odpowiem oczywiście w ramach biura projektowego, czy był analizowany wariant z tras, trasy kaszubskiej. Natomiast jeżeli popatrzymy sobie na tą mapę, to trasa kaszubska wychodzi, łączy się mniej więcej z Wejherowem gdzieś w tym miejscu, gdzie mam rękę.
Ona się w ogóle nie, nie, panie wójcie, ona się w ogóle nie łączy z Wejherowem.
Znaczy z Wejherowem nie, w Bożypolu. Ona się łączy w Bożypolu.
To jest kawał,
czyli to jest kawał dalej, czyli to jest mniej więcej w tym miejscu, więc jeżeli stąd byśmy chcieli poprowadzić trasę w kierunku Pucka, to tak ym, ja tego nie widzę, ale ja, ja nie chcę może w, ty, w tym temacie. Znaczy, ja odpowiem jakby z punktu widzenia jakby interesu. O, tak proszę sobie na tej mapie zobaczyć, jeżeli tu mamy miasto Wejherowo, a trasa kaszubska łączy się mniej więcej w tym miejscu, to proszę sobie wyobrazić, jak ktoś, że tak powiem, wyjechał tu.
Jeszcze, jeszcze pani przesunie na prezentacji.
O, o, teraz tak, ma, mamy to, to miejsce i teraz jak połączyć to miejsce do miasta Puck? To znaczy...
Ale to bardziej może chodziło o węzeł, żeby gdzieś między Szemudem a Luzinem zrobić i wbić się w, w D W dwieście szesnaście.
tak.
Jeszcze...
Że tu się nikt nie, nie przebije.
no Ale ja nie mówię tutaj, dwieście dwa, gdzie mamy drogę D W dwieście dwadzieścia cztery, tutaj zrobić węzeł i wbić się w D W dwieście szesnaście. O, o takim...
Tylko, że, tylko, że tutaj praktycznie nie ma możliwości się nigdzie wbicia.
nie ma możliwości,
To jest górski teren.
Tam, to znaczy ten teren, tego oczywiście nie widać, ale to jest miasto Wejherowo, które się praktycznie połączyło z miastem Reda i to jest wszystko e, zurbanizowane. Szanowni Państwo, ja powiem tak, e, to oczywiście nie było, nie było o tym mowa, ale jest projektowana e, przez powiat wejherowski i powiat pucki droga z Wejherowa przez Terłowo do miasta Puck. Tu ma być droga powiatowa, mniej więcej w ten sposób. Proces projektowania trwa, wkroczył właśnie chyba w ósmy rok i, i może i szczęśliwie wiem, że uzyskano decyzję środowiskową, ale to będzie na zasadzie drogi powiatowej, czyli ta klasa drogi. Natomiast jak można było wrócić do tej ostatniej mapy, bo ja chcę powiedzieć jakby z punktu e, widzenia jakby gminy Kosakowo, to znaczy dla nas jakby e, ta droga jest jednocześnie kręgosłupem tranzytowym gminy Kosakowo, bo jeżeli popatrzymy sobie, to na chwilę obecną główna komunikacja całej gminy to jest tak zwana trasa średnicowa, która idzie yy, Rywa, Mosty, Kosakowo przez Derdowskiego do Estakady Kwiatkowskiego. Po wybudowaniu drogi czerwonej zyskujemy kolejny węzeł yy, na styku gminy Kosakowo, gdzie mamy kolejną alternatywę przez Serpentyny. Może nie jest super yy, idealna, ale przez Serpentyny mamy kolejny węzeł. Po wybudowaniu trasy Via Maris zyskujemy w pobliżu gminy kolejne dwa węzły komunikacyjne, gdzie możemy planowaną drogą Gryfa Pomorskiego i drogą wojewódzką, jeszcze wojewódzką D W sto, dojechać do dwóch węzłów i skomunikować się tak naprawdę i z małym Trójmiastem Kaszubskim, i z Półwyspem, z powiatem puckim, ale także z całym Trójmiastem. Także myślę, że z punktu widzenia gminy Kosakowo to, to są naprawdę bardzo dobre i bardzo ważne inwestycje.
Ja chciałbym teraz spytać o bieżącą sytuację, jaką mamy w gminie. A mianowicie...
Y, jeszcze panu nie odpowiedzieliśmy na pytania, które pan
O, przepraszam.
Tam dwa były.
Tak, to na to pierwsze ja odpowiem.
No dobrze, to pani pierwsze.
E, Tutaj wzdłuż tego plano- planowanej trasy Via Maris, tego głównego ciągu dwa na dwa, będą też drogi serwisowe, które powią- powiążą te wszystkie przyległe tereny z układem lokalnym.
Czyli,
To tak jak już, to już było omawiane.
czyli to będzie i rolna, do dojazdu powiedzmy na pola i serwisowa i jak tam się zakorkuje, to ci kierowcy wszyscy zjadą na te drogi serwisowe, tam je zakorkują i nimi też będą walić powiedzmy na
Oczywiście.
Szanowni Państwo, nie, nie, ja myślę, szanowni Państwo, to nie jest tak, że tak sobie tutaj ktoś wymyślił tę, tą drogę. No ta droga jest drogą, która z punktu widzenia nawet tego, że to są tereny Doliny Logistycznej i portu Gdyni, Gdynia,